Mufinka, wychodzę!
Wychodzisz?
Bądź grzeczna, jak mnie nie będzie, dobrze? I nie nabrudź za bardzo. Zero słodyczy.
A gdzie tata?
Tata? Tata poszedł do sklepu, zaraz powinien wrócić.
Hmm, mam pomysł, Kirby.
A w sumie w razie czego? Pusheen, pilnuj siostry. Wiesz, że ma czasem dziwne pomysły. Ja naprawdę nie wiem, po kim ona to ma. I nie zapomnij odrobić lekcji. Pa!
Pa, mamo! Nie wracaj za szybko. <laughs> Słuchajcie, zostaliśmy sami w domu, ależ to... Dobra, pierwsza zasada. Hmm, nie możemy tak wyglądać. Przecież nazywamy się Pancerne Placki, więc nie możemy mm, dać zabrać sobie tego tytułu. O, chyba się trzyma. Już idę z waszymi garnkami, poczekajcie. Dobra, i ty będziesz pancernym plackiem razy dwa, czyli ty, Pusheen, też będziesz pancernym plackiem razy...
Bye.
Chyba żyje. Dobra. I Pusheen, zmień tą czapkę. Należysz teraz do pancernych placków. Co sobie dzisiaj porobimy? Już wiem. No bo przecież to ja jestem dzisiaj głównym prezydentem Muffinkowa. I ja mogę decydować o tym, co dzisiaj robimy. Dobra? Zbierzmy na radę. Ty będziesz tu. Ja... Pusheen! Przecież mówiłam, że to jest moje miejsce. No, no i patrz, no wywaliłeś Squishmallowsa. Nie znosisz konkurencji, ja wiem. Słuchajcie, słuchajcie, cisza, cisz! Mateczko, przepraszam cię. Nie chciałam ci po pupci, po... Dobra, dobra, przepraszam już. I słuchajcie, dzisiaj od czego by tu zacząć? Już wiem, zagramy w księżniczkowe dable. Słuchajcie, mam takie dable z Disneyowymi princesami. Widziałam? O, właśnie, pokażę wam coś. Mam już zdjęcie ze Śnieżką z Disneylandu w Paryżu, ale brakuje mi do mojej listy wszystkich Disneylandów i jeszcze kilku. Dlatego, drużyna, musimy poznać wszystkie księżniczki Disneya na żywo i mieć z nimi zdjęcie. Więc trzeba lecieć do Stanów Zjednoczonych, bo tam jest kraina Squishmallowsów i może moja Jumbo Żaba by tam była. Byłaby tak wielka jak kitek. Ale nie mówcie mu. Czy do Stanów Zjednoczonych leci się samolotem czy rakietą? Bo ja właśnie nie wiem. Hmm, może rakietą? Się przekonamy. No byłaś, no. O, prawie. Co my tu mamy? Jakie to jest słodkie. O matka, jakie to jest Pocahontas i żaba i Florek. Zobaczcie, nawet jest Aurora. Czy jest tą Śnieżka? Bella! Znalazła moją kochaną księżniczkę Disneya. Chciałabym tak strasznie spotkać ją na żywo. No ale nic. Gramy! Hmm, już mi się znudziło. Porobimy coś innego? Ja wiem. Jestem głodna, a w kuchni ostatnio szło mi fenomenalnie. Prawda? Kurczak, wybacz mi, ale wracasz do garnka. Ja nie mogę, jeszcze się tam nie mieści. Musimy kupić większe garnki. Albo cię pokroić.
Kitek, ratuj!
Nie pękaj, spokojnie, doprawimy ci piankami. Kto nie lubi pianek? Ja bardzo lubię pianki. Tym pianki czy tym żelki? Napiszcie. Ponieważ jestem dzisiaj sama w domu, mogę jeść, co mi się tylko podoba. Ja! W takim razie o, makaron księżniczkowy. Zawsze chciałam spróbować surowego makaronu. O, Dlatego się tego nie je surowego. Ale nic, odhaczone. Żabko, ponieważ zbliża się szkoła, to wyciągamy Milky Boxy z naszego plecaka muffinkowego w większym rozmiarze. Autopromocja. I spróbujmy znaleźć tutaj świnkę. Okej? Okej. Albo tygryska dla taty. No, spróbujmy. I tu jest krowa, bo to jest najcięższe, a ja nie chcę krowy. Ja chcę świnkę. Dam, dam, dam. I patrz się na to, bo pozbawili kameleona bycia żabą. O! Żaba znalazła żabę. To tak to działa.
<gasps> Kupujemy świnię!
Hmm. Szukamy świnki. Czy ty jesteś świnką? Nie, to nie jest świnka. Mm, ty też nie jesteś. Ty też nie. Kurczę, gdzie są moje świnki? Hmm. No tak, na wsi zostały. A czemu nie srebrny? Przecież na milion będzie złoty. A nawet podobno różowy w jakiś sposób. Ale jeszcze mama nie zdradziła w jaki. Mam chyba za mało rzeczy z Sanrio. Praktycznie niczego nie mam z Cinnamon Rollsa. Kiedyś trzeba będzie to zmienić. Ale najpierw, jeśli zostawicie dużo kciuków w górę, uda mi się polecieć do Stanów Zjednoczonych i poszukać mojej jumbo żaby, żeby miała mamusię. Hmm. Kurczak, czemu ty nie jesteś w piekarniku? Przecież jak masz być kurczakiem, skoro nie jesteś w piekarniku? Od razu lepiej.
To nawet nie jest piekarnik!
Nie pękaj. Wow! Piórnik muffinkowy z naszego sklepiku. Co on tu robi? A może by cię w środku posmarować ketchupem? Ale cudne żaby znalazłam! Mamy stare żabki z dziecięcych lat, kiedy jeszcze dinozaury chodziły po ziemi. Co my tu mamy? O, rzeczonka. Nieistotne, to jest żaba. Tu musi być dużo żab. Wszędzie. Au, żaba mnie uderzyła. Już mi lepiej. O, tata zostawił kawę. Jeszcze nigdy jej nie piłam, a taty nie ma w domu. Jakie to niedobre, fu! Jak można w ogóle pić kawę? Dorośli są strasznie nudni. Ja to bym wypiła mm, mleczko waniliowe, tak. Mleczko waniliowe mianujemy teraz ważniejszą rzeczą, tak? Mm. Fuj, fuj, okropna jest, fuj, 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 fuj. Ale mam pomysł, słuchajcie, słuchajcie, zrobimy tak przemeblowanie. Tutaj damy squishmallowsy, a tu damy pushiny. Nie, odwrotnie, tutaj damy pushiny. Nie, nie, tu squishmallowsy miały być, a tam będą pushiny, bo tu jest takie, wiecie, wyjście, a tu będzie wejście. Wyjściowo, wyjściowe będzie, ale będzie fajnie.
Nie radzę pić za dużo kawy!
Pushiny, ja nie wiem, o co ci w ogóle chodzi. Przecież kawa jest super. Wow, tyle energii, wow, ale fajnie. Tim, tim, cium, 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 cium. Pip. Wybierz jeden, pip. Wybierz dwa, pip. Dodzwoniłeś się do linii muffinkowej. Czego słuchamy? Czego słuchamy? Czego sobie pani życzy? Słuchajcie, ja tam dzwonię do Stanów Zjednoczonych, bo słyszałam, że macie jumbo żabę. Ja tam po nią przyjadę. Czajcie się na mnie. A, pip. Przepraszam, nie rozłączyłam się. Hmm. Tata mi jeszcze nie powiesił moich uszków. I ja myślałam, żeby zrobić tu jednego i tu drugiego. I wiercić się sąsiadowi, który nam cały czas wierci. I zrobić tam przejście. Takie okienko i bym mu tak machała. Albo mówiłabym, no no nie wolno teraz wiercić. Tak bym zrobiła.
Hmm, ta ściana jest troszeczkę za nudna. <gasps> Mam pomysł, trzeba ją pomalować, a przecież, że to są pusinowe kredki, to tata nie będzie zły. Powiem, że to był tata. Nama... Ups, namalujemy tu jumbo żabę. Tak. Jumbo żaba ma jeden brzuszek? Jeden, dobra, okej. I pięknie. Mama będzie zachwycona Pusin. Tak pięknie mnie przypilnowałeś, prawda? Dobra, idziemy sobie stąd. Nie. Ojeju, ile tutaj śmieci. Zawsze chciałam się nauczyć żonglować, więc zaczynamy. Jej, jej, jej. No. Żonglowanie nie jest dla mnie. O nie! Ubrudziłeś się, flamingu! Trzeba cię wyprać. Na najwyższych obrotach. Pomocy. Już wiem, jak żonglować, to tylko i wyłącznie perfumami mami. Mamy. Perfumami mamy. Perfumami mamy. Żeby nic z moich zabawek się nie zepsuło. Utnę sobie drzemkę. Okej, koniec drzemki. Już. Słuchajcie, musimy mieć próbę naszego zespołu, bo trzeba wydać piosenkę. Mama zabroniła mi brać garnki. Ale mamy nie ma w domu, więc to jest nieistotny zakaz. I co my tu jeszcze mamy? O, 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 o. Ty się nadasz. Wszyscy gotowi? Wszyscy... Żaba, no weź, jest próba, jest próba, no nie wolno zawalać. Dobra, słuchajcie, wy śpiewacie, ja dołączam do chórków i gram na bębnach, okej? Wszyscy pamiętają tekst? Dobra. Jesteśmy pancerne placki! I, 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 i teraz żaba! Żaba, jeszcze naprawdę musisz poćwiczyć, może na autotune cię pociśniemy, bo ty w ogóle nie masz głosu, moja droga. Nie tak jak ja. Dziu, dziu, dziu! Ale będzie fajnie. Kto chce koncert? Znaczy bilet na nasz koncert. Pomocy. Nie pękaj. Jesteś lepszym dźwiękiem teraz, bo się tak bardziej odbija od jego brzusia. La, la, la. Ty i ja. Nie wiem, gdzie ja położyłam moją figurkę. Kurczę. Nigdzie jej nie ma. O nie, zgubiłam ją. Nie ma jej nigdzie. Wow! Wygląda teraz jak święty Mikołaj. Cześć, mała. Mam dla ciebie prezenty. Dla mnie prezenty? Naprawdę? Tak, bo byłaś bardzo grzeczna i dostaniesz jumbo żabę. Ja nie trzeba była. Dobra, poproszę moją jumbo żabę. Ale najpierw musisz po nią lecieć do Stanów. A, do Stanów? Wiesz, że to jest na innej planecie? Ja rakiety prywatnej nie mam. Co ja mam teraz zrobić? Już wiem. Po prostu usiądę i poczekam. Tak. O, jumbo żaba. Właśnie, próba, próba, zapomniałam o próbie. Bardzo mała żaba, je sobie kebaba. Hej, hej, hej. No, kurki, nie Miękać. Ja cię tam widzę, kurczaku. Dajesz twoje solo. Pomocy. Aż ty zdrajco. Słabeusz, Słabeuszy nie chcemy w naszych pancernych plackach. Tak, dokładnie pancernych plackach.
Już jest! Co tu się stało?
I jak to co? Mamy próbę! Chcesz dołączyć do naszych pancernych placków, ale nie będziesz członkiem zespołu, będziesz tylko supportem. Cokolwiek to znaczy.
Jak mama to zobacz? Albo w sumie... Teraz ja mogę trochę pobębnić?
Dajesz czadu, tato!
Oje! Pancerne placki! Je?
Mm, no, talent to ja chyba odziedziczyłam po mamie.
Wróciłam!
Mama!
Kochanie?
Co tu się dzieje?
Mm, to był Kirby.
Kitosław!
Ketchupem! Dinozaury chodziły po ziemi.
Nie jestem taka stara.
Spokojnie, żaden pancerny placek nie ucierpiał podczas nagrywania tego odcinka.
Pomocy!
Prócz kurczaka. Szykuje się rosół, ale ja nie jem mięso. No, no, nie wolno teraz wiercić, tak bym zrobiła. Au, żeby mnie uderzyła. Już mi lepiej. Talent to ja chyba odziedziczyłam po mamie. Wychodzę do sklepu. Gdzie idę? Ja!